No witam, siema, tu Tramal Nochoda Buzol z tej strony. Chciałbym wam dzisiaj pokazać moje akwarium i przy okazji powiedzieć wam, jak dozuję C O dwa. I można to zrobić w bardzo prosty sposób, ponieważ jestem bezrobotny i postanowiłem zaoszczędzić. Ja osobiście wdycham powietrze do worka i podłączam pod filtr, który zaciąga dwutlenek węgla z worka i w ten sposób dostarczam C O dwa do mojego akwarium. Kiedyś brzęczyk cały do worka wkładałem, nadmuchiwałem worek i szczelnie zamykałem, a teraz mam wewnętrzny filtr z regulacją napowietrzania, tyle że zamiast powietrza zaciąga dwutlenek z worka śniadaniowego. Kwiaty doniczkowe też rosną, jak się niby rozmawia z nimi, a to dlatego, że dostarczamy co dostarczamy? C O dwa. Dmuchając na nie. Najprostszy sposób jest moim zdaniem najlepszy, a C O dwa jest za darmo i, i w gratisie. I trzeba pamiętać, że w chorobie nie można tego robić, to jest bardzo ważne, dlatego, bo można zarazić roślinki na przykład jakąś świnką, ospą wietrzną.
Jestem zaszczycony faktem, że jako pierwszy mogę Państwu zdać relację z lądowania na wybrzeżu San Escobar. Jak wynika z analizy dzieł zebranych Gala Anonima, Amelinum się nie da pomalować. Ale wnikając głębiej, dochodzimy do bardzo istotnej informacji, iż w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku wyprawa Zenona z Pułtuska, płynąc we mgle, dotarła tu przed Krzysztofem Kolumbem. Kolumb odkrył Indie Zachodnie. Zenon chciał nazwać odkryte przez siebie terytorium Pułtuskiem Zachodnim. Niestety, niefortunnie jego łodzie utknęły na wybrzeżu mangrowym. Na tym samym wybrzeżu mangrowym, które widzicie Państwo na ekranie. Korzenie roślin tworzą plątaninę, w której gromadzą się osady. Z początku były to osady niezamieszkane. Później przypałętali się jacyś tubylcy, którzy zawsze się pojawiają w momencie, kiedy nikt ich nie potrzebuje. Najbardziej znana osada to widoczne po prawej stronie zabudowania umiejscowione nad zatoką Kryptokoryna. To tutaj, przed wiekami, kryptokorynianie przywitali Zenona z Pułtuska nalewką z szyszek olchy i salwą z kartaczy. Nie wiem, jak to było połączone, w każdym razie z dziennika pokładowego Zenona wynika, że butelki wpadały bezpośrednio na pokład, czyniąc niepowetowane straty w załodze.
Obecnie kryptokorynianie ucywilizowali się i już nie pędzą. Dlatego też na wybrzeżu łatwo zauważyć pozostałości olchowych szyszek. Jednak bardzo niefortunnie zaczęli palić, a to niekontrolowaną wycinkę pól hemiantusa leczniczego. Został on spalony całkowicie ku chwale kryptokoryna. Widoczna, piaszczysta plaża to wszystko, co zostało z pól gęsto zarośniętych hemiantusem. Wycinka spowodowała również gwałtowne zmniejszenie się populacji na San Escobar. Omamy powodowane wdychaniem dymu hemiantusa powodowały, że wielu mieszkańców decydowało się na walkę z zielonym smokiem, która to walka z góry była skazana na porażkę. Włazili na wzgórza hydroponikalne, po czym rzucali się w dół z tajemniczym okrzykiem Geronimo na ustach. Ich ciała odnajdywano później w lesie anubiasowym u podnóża góry hydroponikum i w pobliżu osady mikrozorium. Obecny San Escobar wita nas obrazkiem jak z folderu biura wycieczkowego. Przepiękna plaża wcinająca się w ląd zarośnięty namorzynami. Nad wszystkim góruje wiecznie zielone wzgórze hydroponikum, czczone przez tubylców i opiewane w poezji narodowej, że pozwolę sobie zacytować fragment. Hydropo, hydropo, malaku acuta, co w wolnym, trwającym około pół godziny tłumaczeniu oznacza hydropo jest święte, a zielone smoki istnieją. A jak nie wierzysz, to dostaniesz... Tu jest jakoś niewyraźnie napisane. Z kartacza.
Dziś tak na szybko chciałem o czymś wam powiedzieć. Słuchajcie, to już trzeci dzień, jak nie ma mojej rodziny. Najpierw zniknęła żona i tylko jakieś liście znalazłem w pościeli. Potem najstarszy syn, a teraz najmłodszy. Nie wiem już, co mam robić. Schodzę do piwnicy. Akwarium wygląda no niby tak jak zawsze, ale jednak coś jest nie tak. Niedaleko zbiornika stoi garnek, a wiecie po co? Robię sobie w nim zupę korzenną. Ale to nic, zaglądam do półki z nawozami. Tam co? Tylko jakiś woreczek i kubek ze śmierdzącymi odchodami. Tak, to właśnie moje nawozy, po których rośliny bujają jak szalone. A nad akwarium brak oświetlenia. Postanowiłem je zmienić na moje zęby. Stwierdziłem, że mają więcej lumenów niż niejedna lampka Power L E D. Hmm, co jeszcze mógłbym dodać? To to, że ostatnio miałem problem, wiecie z czym? Z cyklem azotowym. Postanowiłem nie kupować żadnych bakterii. Jak wiecie, po moich własnych cykl zamyka się w jeden dzień. I tak też się stało. Dzięki za uwagę.
Zawsze chciałem mieć bezobsługowe akwarium i mam. I pewnie zastanawiacie się, jak do tego doszedłem. No już mówię, patent jest doskonały, naprawdę serdecznie polecam. Po prostu jakieś pół roku, no może więcej, jakieś kilka miesięcy temu nasypałem do akwarium wiadro żelatyny. Od tamtej pory właściwie akwarium pozostało takie, jakie było wtedy. Nie muszę robić podmian wody, nie martwię się, że skończyła mi się butla C O dwa. Rybkom w sumie też pasuje, jest im wygodnie, bo ta żelatyna to jest taka miękka. I druga rzecz, mówiłem też ostatnio, na pewno słyszeliście, że troszkę tam z żoną mamy lekką dysputę na temat sensu istnienia moich akwariów. No wziąłem się na sposób, nie dam się cholerze i yy, postanowiłem akwarium schować w krzakach. Tak, tutaj już buduję sobie tą instalację. Przyniosłem też z szopy trochę chrustu do palenia w piecu na zimę. Jeszcze tylko muszę teścia poprosić, żeby przyszedł mi tutaj amelinium odmalował. No może mu się uda, a może nie.
Moje akwarium dwieście osiem litrów. Ja też i przyznam szczerze, trochę mi się znudziło. A że mieszkam sto metrów od, od plaży, to dzisiaj od samego rana siedzę w morzu, utopiony po pewną część ciała. No i wygrzebuję różne cuda z naszego pięknego Bałtyku. Oto co udało mi się tutaj skompletować. Jest tu wszystko, co najpiękniejsze możemy znaleźć w naszym pięknym Bałtyku. Tu już mam zamówiony transport, za chwilę przyjeżdża traktor. Już mam umówione z żoną, że póki co złożę to wszystko w naszym salonie, bo muszę przemyśleć jeszcze dokładną aranżację, ale myślę, że to będzie coś super.